Rajdy to dyscyplina sportu, której towarzyszą niesamowite emocje. Myślę, że nieporównywalne z żadną inną dyscypliną. Już podczas przygotowań czuję dreszczyk emocji i sporo adrenaliny. Przygotowuję się do startu w Mistrzostwach Świata. Już dziś mogę ogłosić, że wraz z całym zespołem Lotos Rally Team wystartuję w klasie WRC 2 w pełnym cyklu Mistrzostw Świata. Czekałem na to, marzyłem o tym, by ścigać się z najlepszymi kierowcami na świecie. W tym roku łączone dwie klasy powodują, że rywalizacja będzie bardzo zacięta. Mamy wielu rywali, najszybszych rywali na świecie, więc w samochodach klasy R5, więc na pewno nie będzie można pozwolić sobie na chwilę oddechu, ale bardzo ciężko pracowałem przez ten okres od ostatniego rajdu do teraz i będę jeszcze ciężko pracował przez cały sezon, wraz oczywiście z całym zespołem. Zespołem, którego nie zmieniam. Nie zmieniam składu, bo zwycięskiego zespołu się nie zmienia. Cieszę się na samą myśl, uśmiecham się, kiedy wiem, że na prawym fotelu zasiądzie znowu Maciek, że mój samochód będzie obsługiwała firma Race 7 z Hiszpanii, z którą mam same dobre wspomnienia. I cały zespół, który ciężko pracuje po to, żebym mógł skoncentrować się na jeździe i walczyć o zwycięstwa. Mam nadzieję, że będziemy mogli sobie na takie pozwolić. Cieszę się. Tutaj mogę to ogłosić z Ustronia, z mojego rodzinnego miasta. Tu się wychowałem na osiedlu Manhattan. To tutaj po tych drogach jeździłem jeszcze maluchem, kiedy w zasadzie starty w rajdach były moim marzeniem, a teraz startuję w Mistrzostwach Świata i rozpoczynam rywalizację z najszybszymi kierowcami na świecie. I wcale, myślę, nie jesteśmy na straconej pozycji, pomimo tego, że jesteśmy małym zespołem, a będziemy ścigać się z fabrykami. Bądźcie z nami, bo tego bardzo potrzebujemy. Na pewno postaramy się odwdzięczyć co najmniej dobrymi wynikami, uśmiechem na twarzy, choć potu też pewnie nie zabraknie. Już w najbliższy weekend zamierzam wystartować w pierwszej rundzie Mistrzostw Chorwacji. Ten rajd ma posłużyć znalezieniu jeszcze lepszych ustawień na bardzo specyficzne, śliskie asfalty, bardzo zabrudzone i miejscami mocno podbijające. Chcę się po prostu też rozruszać po zimie. Natomiast ten rajd głównie właśnie służy temu, żeby przygotować się jak najlepiej do pierwszej rundy Mistrzostw Świata. A później będziemy starać się te testy i ewentualne starty dodatkowe, chociaż w tym momencie ich nie przewiduję, dopasowywać do danej sytuacji. Na pewno z rajdu Chorwacji przenosimy się na kilka rajdów szutrowych.
Na których też czuję się dobrze, ale walka z najszybszymi kierowcami na świecie na pewno wymaga ode mnie i od całego zespołu dużego skupienia, dużej uwagi, koncentracji. Ja pracowałem bardzo ciężko przez całą zimę i mam nadzieję, że będę w stanie to wykorzystać podczas każdego z rajdów.